Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ja wam powiem, co to będzie. Mord będzie, trup będzie, klątwy, upiory i cztery przyjaciółki, które składają się na jedną milionerkę. Czyli, kochani, wracamy do Babiboru na Podlasiu, by wspólnie przeżyć najbardziej dziadowską Wigilię Wszystkich Świętych. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny jesienny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Ach, jakże byłoby pięknie, gdyby trafić szóstkę w totolotka. Może byłoby i pięknie, może los faktycznie okazałby się szczęśliwy, gdyby nie wrodzona jego przewrotność. O czym przekonały się cztery urocze łodzianki, które wylądowały w na równie urokliwym Podlasiu. Pojawił się pensjonat z pensjonatem trup, po trupie, po trupie obowiązki, a teraz nadeszła jesień. Po szczęśliwym losie powracamy, kochani, znowu do Babiboru na Podlasiu w drugim tomie serii komedii kryminalnych, czyli przed Wami, kochani, Miłość i inne klątwy Małgorzaty Starosty od wydawnictwa Vectra. Ten cykl, zresztą jak wszystkie książki spod pióra Małgorzaty Starosty, jak się okazuje, to jest, słuchajcie, prawdziwa frajda z lektury, a jednocześnie to jest niesamowita perełka. Jest humor, co się zowie, jest zbrodnia, jest do tego dreszczek emocji. Czego jeszcze pragnąć tej cudownej, zaczytanej jesieni? Cztery baby z Babiboru, a w zasadzie z Łodzi. Basia, Alutka, Julka i Lilka, które składają się wspólnie na jedną milionerkę. Teraz to także właścicielki pensjonatu w zjawiskowych okolicznościach przyrody. Szkoda tylko, że trup trzyma się ich blisko. Zaskakująco blisko, w sumie za blisko. Nastała w siedlisku jesień, dynie panoszą się okolicznie, miejscowe obchody dziadów już tuż, tuż za progiem, a tu nagle pojawiają się plotki o szlajającym się po mokradłach upiorze, na dokładkę upiorze, który kradnie. Nie mówiąc nawet o tym, że wkrótce pojawia się również i trup. Przyjaciółki znów będą musiały stawić czoła zawiłej, historyczno-kryminalnej intrydze. Mówi się, kochani, że nad kontynuacjami podobno ciąży klątwa owej kontynuacji właśnie, ale jeśli nad książkami Małgorzaty Starosty ciąży jakakolwiek klątwa, to jest to jedynie klątwa fabularna, która mieści się w tytule Miłość i inne klątwy. A wszystko dlatego, że Miłość i inne klątwy to jest, słuchajcie, kontynuacja perfekcyjna. Ba, słuchajcie, dla mnie to jest kontynuacja, która powinna być stawiana wręcz jako przykład przy pisaniu kontynuacji. I jak to w kontynuacji wszystkiego mamy tutaj więcej i bardziej. Jeśli dynie, to w takiej nadwyżce, że co najmniej przypominają dynie z Hobbitonu. Jeśli upiór, to bardziej upiorni niż jakikolwiek wodnik szuwarek. Jeśli klątwa, to klątwa jak z tych najmroczniejszych baśni. Wszystko to jednak w wyważonych proporcjach, dokładnie tak jak powinno być, Tak jak Małgorzata Starosta potrafi najlepiej. W Miłości i innych klątwach można, warto, a w sumie trzeba, słuchajcie, zanurzyć się z entuzjazmem. Z entuzjazmem, który autorka pielęgnuje w nas od samego początku do samiusieńkiego końca, w sumie który końcem przecież nie jest, dlatego że to tak naprawdę się dopiero wszystko rozkręca. Małgorzata Starosta hipnotyzuje tutaj czytelnika atmosferą snujących się mgieł, jesiennych, szumiących liści i tajemnicy. Nawet powietrze tutaj, słuchajcie, pachnie inaczej, jak zresztą zauważyła jedna z bohaterek. To czas zabobonów, to czas klątw, to czas wróżb. Także czas miłości i czas śmierci. Czas również mickiewiczowskich dziadów, którymi rozkoszują się mieszkańcy Babiboru. I również czas upiorów, które tutaj powracają nieubłaganie. W jesiennym siedlisku bywa melancholijnie, bywa nostalgicznie, ale bywa też strasznie nawet. Ziemia Podlasia u Małgorzaty Starosty podatna jest na to folklorystyczne szaleństwo i lubi budzić te sekrety uśpione w swoich zakamarkach. I powiem Wam tak, książki Małgorzaty Starosty są dla mnie jak takie pieczołowicie dobrane, dopracowane bombonierkowe kompozycje. Autorka wydaje się być, słuchajcie, kopalnią szalonych, fabularnych pomysłów, zwariowanych bohaterek, a wszystko to domknięte w najrozkoszniejszych zawiłościach polszczyzny. Perypetie czterech przyjaciółek potrafią, słuchajcie, poprawić nawet ten najbardziej parszywy humor. Nie wspominając nawet o tajemnicy, która w Miłości i innych klątwach ma, słuchajcie, posmak historyczno-literacki, niby fikcyjny, ale wciąż jakże fascynujący. Stara wiara, przesądy, legendy. Kochani, ja nawet nie wiem, czy istnieje bardziej jesienna lektura. Podejrzewam, że w kolejnych tomach poznamy tę zimową aurę siedliska. Ja już, słuchajcie, nie mogę się doczekać. Konkurs, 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 szczęśliwy los i miłość i inne klątwy dla Was do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi, która książka jest dla Was najbardziej jesienna, cudownie klimatyczna właśnie na ten właśnie jesienny, październikowy czas? Swe odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki konkursu pojawią się w opisie pod tym filmem, jak i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. I tak jakoś wyszło i tak jakoś się stało, że w ostatnich miesiącach Małgorzata Starosta wpłynęła do panteonu moich najulubieńszych polskich pisarek. Każdą książką mnie zaskakuje, niezmiennie bawi, rozczula i jednocześnie absolutnie zachwyca swoim językiem. To dopracowanie językowe jest czymś absolutnie wyjątkowym dla mnie w powieściach Małgorzaty Starosty. To jest taki język polski, którego nie spotykamy w literaturze gatunkowej na co dzień po prostu. Historie Małgosi są piękne, są dopracowane i są prawdziwie zabawne i za to je uwielbiam. Mam nadzieję, kochani, że sięgniecie po książki Małgosi właśnie, że poznacie szalone cztery przyjaciółki z Babiboru, no i również poznacie sekrety i tajemnice jego mieszkańców. Zaglądajcie również na bloga, żeby sobie poczytać i o szczęśliwym losie, i o miłości i innych klątwach. Również wpasuje się idealnie wielkobukowe jesienne bingo, w które możecie grać w każdej możliwej chwili. A my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!
Bez problemu możecie sobie przypomnieć szczęśliwy los, jak to wszystko się zaczęło. Bez spoilerów oczywiście recenzja tutaj dla Was. Pamiętajcie, kochani, również o łapkach w górę, będzie mi przeogromnie miło. Bierzcie oczywiście również udział w konkursach, bawcie się po prostu przepysznie i możecie również subskrybować ten kanał. Do zobaczenia!